Hada Gada. Cześć, z tej strony Hada. Dzisiaj rozstanie. Typowe chyba dla nas wszystkich. Każdy z nas przecież miał taką sytuację, że się rozstał z kimś. Tak uważam. Ja taką bynajmniej miałem nie raz, nie dwa, a kilka razy. Raz ja byłem niestety yy, osobą, która te rozstanie zakończyła. A kiedyś to ja byłem, można powiedzieć, doświadczony przez to, że ktoś inny rozstał się ze mną. No i takie sytuacje się zdarzają oczywiście w życiu. To jest naturalne. Nad tym nie ma co debatować, płakać w sensie. Ze względu na to, że często jest nam smutno z tego tytułu. Przychodzi taka myśl wtedy, że jestem skończonym człowiekiem, że już nie widzę szans bez życia tej osoby, z którą ja, z którą się to życie wiodło. Okazuje się bowiem, że to jest fake. Yy, tak to nie działa. My jesteśmy przyzwyczajeni oczywiście do danej osoby. Sam jestem taką osobą wrażliwą, więc mega jak się do kogoś przyzwyczaję, no to już potem jest mi szkoda e, jakby zranić tą osobę. Więc e, oczywiście to nie jest tak, że też dam sobie kaszę dmuchać, ale no, jest to bardziej bolesne wtedy, kiedy się człowiek rozstaje. To na pewno. Niejednokrotnie poczułem, co to jest za ból, kiedy też zostałem zostawiony sam. No i chyba największe takie, no największe chyba takie moje, moja rozterka, no to była z pierwszą moją miłością życia. Pozdrawiam serdecznie, jeżeli mnie słyszysz, cieszę się twoim szczęściem. No i tak samo moja była żona, która też po prostu troszkę mi serce rozpruła, jak to się mówi. Co wtedy robić, jeżeli mamy taką sytuację? Ja miałem coś takiego, że nie chciało mi się jeść, byłem mega przybity, bo to już smutki, smutkiem nie można nazwać, bo to był ten smutek już taki rozżalony, że, że już człowiek po prostu dostaje do głowy i uważa, że już, już na nic więcej go nie stać, że już życia sobie nie ułoży, że to już jest Ostatnia osoba w naszym życiu. Tak człowiek, ja przynajmniej tak myślałem sobie nieraz, kiedy, znaczy raz, kiedyś, za, za pierwszym razem właśnie można powiedzieć. Potem z czasem no to wiemy, że tak nie jest, że coraz więcej ludzi poznajemy w różnych, na różnych etapach życia. Niektórzy się też rozwodzą, niektórzy się rozstali, a niektórzy po prostu są wolni i też z jakimś bagażem doświadczeń. No i okazuje się, że zawsze znajdzie się ktoś, kto po tej osobie będzie w twoim życiu. Tak uważam, jeżeli oczywiście dopuścisz do tego, żeby była ta osoba w twoim życiu, bo też bywa tak, że zamykamy się na innych ludzi. No nie dziwne, na przykład jak ktoś kogoś na przykład zdradził, jak ktoś yy, doświadczył okropieństwa jakiegoś, że był śledzony, nagrywany i wszystko inne i było to wykorzystane przeciwko niemu, no to, to takie sytuacje oczywiście są mega yy, doświadczeniem, które powoduje, że już nie chcemy więcej uczestniczyć w, w takim jakimś w cudzysłowie związku, czy to partnerskim, czy to związku małżeńskim. W każdym razie myślimy wtedy, że jedyną szansą, jaka jest, no to jest bycie singlem i bawienie się na maksa yy, życiem. Z jednej strony powiem wam tak, yy, odkąd yy, ja już się rozstałem, no to to żoną moją byłą, znaczy to ona ze mną się rozstała, to to jakoś tak yy, stwierdziłem, że lepiej mieć chyba sobie, chyba lepiej mieć tą przerwę w życiu, yy, bo to jest przerwa dla mnie. Może po prostu też kiedyś nie miałem czasu na to, żeby poświęcić się sobie bardziej niż teraz. No i to jest wspaniałe uczucie, bo ym, też musimy dochodzić, dojść do wniosku, jeżeli mamy ten czas oczywiście poświęcić sobie, że najpierw musimy właśnie pokochać siebie, żeby móc też inną osobę pokochać, ale oczywiście ja to rozumiem, bo są osoby, ja też siebie kocham, więc są takie osoby, które y, się kochają od razu, ale jakby w cudzysłowie y, no nie mają przekonania do tego, żeby wchodzić znowu w jakiś związek i z czym to się wiąże? No z tym przede wszystkim, że musimy znowu y, opowiadać o sobie, kim jesteśmy, jak się, jak, co robimy, jakie zwyczaje mamy, y, no i, i tak dalej, jakie plany na przyszłość. To jest wszystko fajne, eleganckie, ale czasami już jest nużące, y, bo ileż można mówić na okrągło o sobie i, i swoich sprawach. Warto też posłuchać przede wszystkim też drugiej osoby. No wiadomo, że jak się tam, można powiedzieć, doświadczamy życiowo, no to w tym momencie jest to gdzieś tam miłe do przesłuchania, ale po jakimś czasie nużące, bo i nudzące też, bo Tak naprawdę, no, rozumiecie, yy, człowiek czasami już nie ma czasu na nic, bo czas nas goni na okrągło ze wszystkim i nie wiemy, co mamy robić. I tak naprawdę nie wiem, czy się nie będę zawijał, chociaż nie. I tak naprawdę nie wiemy właśnie, w jaką stronę iść. A w jaką iść? No ja uważam, że najlepszym sposobem na to wszystko jest to, żeby po prostu patrzeć na siebie. Tak, zawsze to o tym mówiłem. Zranienie takie, kiedy się rozstaniemy z kimś, bardzo boli. I musimy się liczyć z tym, że no, nie będzie nam łatwo na pewno przez to przejść. Tym bardziej, że sobie no, wyciągnę jedną rzecz. Tym bardziej, że musimy patrzeć na to też obiektywnie, że znowu kolejna osoba, no to znowu będziemy mieć sytuację taką, że będziemy mogli yy, znów zamiast zajmować się sobą, to zajmować się już yy, drugą osobą. Ja nie mówię, że to jest złe, bo to nie jest złe, to jest fajne i szlacheckie. Jak najbardziej, ja to sobie cenię. Tylko że jeżeli mamy plany i mamy wchodzić, <clears throat> przepraszam, jeżeli mamy plany na siebie i mamy wchodzić w jakąś relację, to ta relacja może nam też pokrzyżować plany. Pamiętajmy też o, o tym, żeby nic na siłę nie robić w swoim życiu, bo nie ma sensu, uważam, żeby dążyć do tego za wszelką cenę, żeby kogoś mieć, bo się czuje, człowiek czuje samotny. To pobądź chwilę w samotności, droga słuchaczko, drogi słuchaczu. Chwilkę po prostu porozmawiaj ze sobą, a ta osoba właściwa może się znaleźć. Los, uważam, że daje nam szansę na to, żeby się odnaleźć w jakiś tam sposób, bo wystarczy czasem zagadać, jeżeli widzimy, że uśmiechamy się do siebie albo coś tego typu, no to, to może warto zagadać. Jeżeli się chce oczywiście, a jeżeli się nie chce, no to nie ma co robić na siłę, żeby po prostu ktoś był, bo potem znowu nie zajmujemy się sobą, tylko tą inną osobą, a czas nieustannie biegnie. Życie miga. Tak, moi drodzy, życie miga i to o tym dobrze i ty wiesz, i ja wiem, że już potem czasu na to nie będzie. I Na, na twoje jakieś takie siły. Jeżeli masz teraz siły po to, żeby coś zrobić dla siebie, to to rób. A potem możesz mieć szansę znowu bycia szczęśliwym w związku, jeżeli wszystko sobie też i ty poukładasz. A na zranienie, no mówią, że jest dobre wchodzenie w inną relację. Jak się już człowiek rozstanie i że inna relacja jest, znowu jest dobra. Ciężko mi jest stwierdzić, bo jak nad tym się głowię, no to jak się tak zastanowię, jeżeli był ktoś, z kim byliśmy przez lata razem, yy, tą osobę darzyliśmy dużą sympatią, dużym uczuciem, dużym jakimś takim wewnętrznym yy, obdarowaniem, można powiedzieć, yy, takiego, no nie nazwałbym tego może błogosławieństwa, ale brakuje mi słowa, no martwienie się jakby o tą osobę, no to nagle przechodzenie w inną, do innej osoby, pomimo tego, że tamta osoba no jakoś, nie wiem, nie znalazła sobie, znaczy znalazła kogoś innego i wchodzenie w tą relację tak bezpośrednio chyba, to, to nie wiem, czy, czy to jest lekarstwo. Dajcie znać w komentarzu, bo ym, to może być takie i fajne dla tej osoby, i niefajne, bo będzie non stop czas porównywania z tamtą jeszcze osobą, z którą na przykład się człowiek świetnie dogadywał, a teraz tutaj ta osoba nowa niekoniecznie jest taka, tak? Bo każdy z nas jest inny, więc każdy inaczej prowadzi, prowadzi i rozmowy, i, i życie towarzyskie, i życie prywatne, i życie w pracy, więc inaczej każdy z nas postępuje, inaczej każdy z nas myśli. No i potem mogą być takie sytuacje, takie zdarzać się anomalia, że będziemy porównywać tę osobę do tej naszej byłej, no i będziemy mieć z tym cholerny kłopot, ze względu na to, że tamta osoba, która ma czyste na przykład intencje, no to my będziemy mieć te takie gorsze, ze względu na to, że będziemy sobie porównywać, że tamta była lepsza, jednak by lepiej gotowała, lepiej, <laughs> lepiej robi, robiła rosół, o. No i to też jest problem. To też jest problem, bo potem, jak to się mówi, przy żołądek do serca do nas trafiła tamta osoba, a tu, tu się okazuje, że teraz ta inna osoba niekoniecznie potrafi to robić, ale potrafi na pewno coś innego. I, i warto to docenić, a jeżeli człowiek nie jest gotowy, to też niepotrzebnie wchodzi w tą relację, żeby po prostu Tak, no żeby być, może warto sobie od razu na, ty, na, na wstępie zaznaczyć, że to jest tylko luźna znajomość, fajnie jest na początku, yy, więc pobądźmy, poznajmy się i pogadajmy sobie i tak dalej. Tak mi się wydaje, że to jest takie zdrowe, zdrowe podejście, yy, przeskakiwanie, ska-, ska-, skakanie z kwiatka na kwiatek i, i, i ciągłe usiłowanie, szukanie takiego szczęścia na, na tą siłę, żeby ino, yy, bo inni mają na Instagramie, na, na, na YouTubie widać jakie wspaniałe pary, wszędzie są kochające się, się rodziny i tak dalej. To jest nieprawda. Yy, uważam. Są oczywiście, zdarzają się na pewno, ale ten przypuszczam, że nie wygląda wszędzie tak kolorowo jak na reklamach przy śniadaniu, gdzie wszyscy są, chodzą uśmiechnięci. Oczywiście takie sceny to jak najbardziej, yy, na przykład w dniach urlopowych, ale nie tylko. Yy, może ludzie, którzy nie mają z-, przynajmniej zmartwień finansowych za, za wiele, yy, i zdrowotnych, no to może mają podobnie w cudzysłowie, ale wiadomo, my dążymy do tej, do takiej w cudzysłowie doskonałości, więc chcemy jakby mieć wszystko takie zapewnione i te profesjonalne właśnie życie takie, które będzie no, takie obrazkowe, zjawiskowe, a zarazem właśnie tak modnie się mówi epickie. Ja myślę, że warto po prostu na te smutki i tak dalej yy, zabawić się odpowiednio tak, jak ty lubisz, yy, wyciągnąć jakieś wnioski, przemyśleć i ruszyć swoją podróż dalej. Yy, no, przecież świat się nie, nie kończy. Nie kończy się, no taka jest prawda. No. A popatrzę na to, ja tak samo kiedyś myślałem, że będzie, jest inaczej wszystko i tak dalej. Ale wiemy jedno, że po nocy przychodzi dzień i znowu jest, no Ameryki nie odkryłem, i znowu jest dzień taki, żeby z niego korzystać i pomimo tego, że nam się nie chce, nie wierzymy w siebie, w swoje możliwości wtedy, bo jesteśmy e, tymi osobami, które akurat zostały e, zostawione, to wtedy faktycznie czujemy się tak źle, że nie umiemy powstać z tego. Bo dlaczego przecież to my zostaliśmy odtrąceni, przecież byliśmy tacy fajni. No byliśmy, ale to się skończyło gdzieś. No jest to przykry moment, fakt, jest to przykry, ale trzeba przez to przejść i z ogromną siłą stać i przecież zobaczcie, ile jest wspaniałych ludzi. Wiecie, ile ja już poznałem osób, które, znaczy wiecie, no nie wiem sam nawet właśnie, pełno osób poznałem po, po tym, jak yy, gdzieś moje życie właśnie ulegało zmianie takim, yy, gdzieś, gdzie Coś się kończyło, a zaczynało się coś nowego. Bardzo fajna sprawa, bo tutaj jesteśmy, pamiętajmy, na chwilę, więc możemy zapoznawać się, właśnie rozmawiać z ludźmi, cieszyć się tym, że ktoś chce z nami rozmawiać, że jest to przyjemne i, i zarazem dla ciebie, dla mnie, dla nas wszystkich uważam, że, że to jest taka naj, najlepsza, wspaniała e, sprawa, kiedy ktoś docenia ciebie, widzi w tobie jakąś e, osobę, która e, imponuje, e, czymś zaświeci człowiek, czegoś się nauczy. To, to fajna sprawa po prostu. Tak, tak ja myślę, że nie warto się zamykać na to wszystko. Jeżeli masz tą ukochaną osobę, oczywiście to życzę jak najlepiej, że, żeby do końca swych dni byliście razem, a jeżeli nie masz, to się nie przejmuj, bo na pewno ją będziesz mieć. Prędzej czy później taki czas przyjdzie w twoim życiu, że te rany wszystkie, które yy, miałaś, masz i tak dalej, no to przejdą na to, żeby będzie to już tylko forma przeszła, a przed tobą stanie coś nowego, ktoś nowy, ktoś, kto yy, sprawi, że znowu radość będzie w twoim serduszku. Tego ci życzę z całego serca mojego, mojego i wszystkiego dobrego. Ja was żegnam, moi drodzy, kochani. Taki krótki filmik na temat na temat rozstania. Że rozstania są ciężkie, ale i konieczne, bo zmiany w naszym życiu przychodzą, tak jak tutaj ten las, moi drodzy. On za niedługo jaki będzie? Znowu ogołocony, znowu pusty, znowu potem zmarznięty, znowu potem sypnie śniegiem i znowu przyjdzie co? Wiosna. A wiosna to czas radosny, nie tylko wiosna, bo wiadomo, że każde ciepłe dni, zresztą o czym ja gadam, każdy jeden dzień jest wspaniały. I o tym dobrze wiemy, tego się trzymajmy i nie maruźmy za dużo, bo to nie ma sensu. Co to zmieni? Ja wskakuję na bajka, idę kręcić dalej. Tak jest. Idę sobie pojeździć. No i tak, moi drodzy. Ja wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia. Kłaniam się nisko i po prostu normalnie i zwyczajnie. Ciao! Moi drodzy, jeszcze chciałbym tutaj nadmienić jedną rzecz. Yy, wiemy, że przychodzi tęsknota, jeżeli chodzi o te rozstanie. Ta tęsknota jest cholerna pod kątem takim, że nie daje nam spać, nie daje nam myśleć trzeźwo, nie daje nam możliwości yy, takich, żebyśmy się mogli znowu rozwijać pod swoim kątem, ale daje nam możliwość wypłakania się, Znowu gdzieś tam takiego lekkiego uszczerbku, takiego można powiedzieć, jak, jakby to nie brzmiało, ale znowu jesteśmy gdzieś tam na dnie, właśnie po to, żebyśmy się mogli odbić. To jest moje zdanie, e, oczywiście na ten temat. To ta tęsknota powoduje też, że mamy uczucia. Ciesz się, że, że płaczesz za tą osobą. Ciesz się, że możesz właśnie myśleć o tym, że, że co, co ty źle zrobiłeś i tak dalej, że ona nie jest tak, że ona nie jest, że on nie jest z tobą. A wiecie dlaczego? Bo jak pomyślicie sobie, dlaczego tak jest, że płaczesz, to i obwiniasz siebie, to znaczy, że dążysz właśnie do tego, żeby być lepszym człowiekiem. Do tego, żeby właśnie pożądać to, co jest dla ciebie najważniejsze w życiu. Wtedy widzimy, jak tracimy kogoś bliskiego, co to dla nas znaczy i czy pieniądze są ważne, czy możesz coś kupić, czy coś cię cieszy. Ja miałem nieraz taką sytuację, że miałem coś fajnego, nowego kupionego i nagle okazało się, że smutek, tęsknota za czymś, e, zła wiadomość spowodowała, że w ogóle człowiek się z tego nie cieszył. Więc moi drodzy, tyle. Cieszmy się, że mamy takie uczucia, bo to wszystko kreuje naszą, yy, naszą po prostu nasze rozumowanie. Wszystkiego dobrego. Tak mi się po prostu przypomniało. To chciałem powiedzieć. Jeżeli mi się coś jeszcze przypomni, to dam wam znać. Ciao!